Tejże tak, numer 25, a więc Piotr Marzysz i Norbert Rębelski, Dziqs Team. Zobaczymy, jak to urządzenie będzie wyglądało na trasie. Zawsze mówię, 3 zajeździłem, a może nie zajeździłem, one jeszcze dalej poszły do ludzi. Lecz jak patrzę się na te maluszki, zawsze przypominają mi się moje dawne lata, kiedy człowiek ścigał się ze wszystkim, co się poruszało po trasie. I zawsze zdaję sobie sprawę, że nie powinno się tego robić. Piękne cięcie, autko utrzymało się w pionie, no i zobaczymy, jak teraz będzie wyglądał nawrót. Nawrót także, no bo jakże ma inaczej wyglądać, jeżeli to jest po prostu krótko. A to zobaczymy, jak teraz będzie dalej, bo sama idea jazdy tym, że 126 jest zupełnie niezła. Nie jest to jazda szybka, ale zobaczcie, że podejrzewam, jak na tę moc i na tę pojemność zupełnie niezła. Znowu cięcie przez krawędzi. No i jak tam się mieścimy? Mieścimy się bardzo ładnie. Trzecie kółeczko. A zejście delikatne. Tutaj to hamowanie było chyba troszkę za wczesne. No i do mety. A czas?